Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku zapraszam na kolejny odcinek specjalny poświęcony starym polskim firmom. Tym razem firma, która rozpoczęła działalność w 1937 roku. Start Dobrowolski. Powracamy do cyklu Stare Dobre Polskie Firmy. W tym przypadku słowo stara polska firma będzie brzmiało o wiele bardziej dostojnie, ponieważ firma Start została założona w 1937 roku.
No tak, to założycielem tej firmy był mój ojciec, Stefan Dobrowolski. Wprawdzie ten moment tylko znam z opowieści, <laughs> ale wiem, że od tej pory firma działa cały czas. Nawet działała w okresie okupacyjnym. No może w małą przerwą, kiedy tata wybrał się na wojnę, no i po ucieczce w niewoli, w której dostał się po upadku twierdzy Modlin, powrócił do firmy, no i bardzo aktywnie pracował.
No ale pracował też w czasie Powstania Warszawskiego, tuż przed Powstaniem Warszawskim, w czasie Powstania Warszawskiego i powstawały niesamowite rzeczy. Mamy taką niepozorną lampeczkę, która potrafiła przekształcić się w granat.
No tak, ojciec był aktywny również i na tym polu, w tym, że w ogóle w czasie okupacji pracował w sekcji uzbrojenia AK, między innymi zakupując broń, między innymi od żołnierzy Wehrmachtu, to co znam w opowiedzi, no i uczestniczył aktywnie w produkcji uzbrojenia, w produkcji stenów. W zakładzie, który mieścił się na ulicy Żelaznej, produkowano oprzyrządowanie dla innych zakładów, które uczestniczyły w tej produkcji. Ponadto wytaczano tam zamki, co było precyzyjną obróbką, chyba najbardziej precyzyjną obróbką w produkcji stenów, to właśnie zamki wytaczano w naszym zakładzie. No, takim znakomitym tokarzem był brat ojca Henryk.
Elementów do wtenu wytwarzano u nas magazynki.
No to odpowiedzialne zadanie, nic się nie mogło przycinać w żadnym wypadku. Swoją drogą to jest ciekawa sytuacja, bo wtedy produkowane były rzeczy, które miały udawać coś zupełnie innego. Gdyby nagle wpadło, nie wiem, Gestapo czy jakaś inna ponura organizacja, to można było wytłumaczyć, że to coś to jest po prostu lampeczka, a nie żaden granat, że zamek czy tam magazynek do pistoletu maszynowego to jest zupełnie coś innego. To są niesamowite czasy, niesamowity dowód na to, że byli na tym świecie i są odważni ludzie, którzy potrafili zrobić coś, zaopatrując naszych dzielnych żołnierzy podziemia i przeżyć te straszliwe dzieje.
No tak, to się <laughs> ojcu udało. No mówię, w trakcie powstania już nie uczestniczył w produkcji uzbrojenia, dlatego że jako powstaniec wyruszył wyprodukowaną przez siebie rikszą z napędem elektrycznym ze swoim oddziałem wyruszył na Pragę, gdzie wyznaczono mu placówkę. No tam niestety to powstanie się szybko rozwiązało po kilku dniach, ale z biogramu takiego, który znajduje się w Muzeum Powstania Warszawskiego, odczytałem, że ojciec przeprawił się przez Wisłę na drugą stronę, uczestniczył w walkach w Wilanowie, po czym dostał się do niewoli niemieckiej i z transportu kolejowego udało mu się uciec i odnalazł nas w Skierniewicach.
To były początki firmy Start. To takie czasy, które były bardzo trudne. Potem, zanim przejdę do pana inżyniera, jeszcze słówko na temat nieciekawych czasów tuż po wojnie, nacjonalizacja i różne tego typu ponure rzeczy.
No tak, no to był przełomowy, bardzo przykry moment. No ojciec, czując pismo nosem, ograniczał w zasadzie skalę produkcji, ale w momencie, gdy go przystąpiono do upaństwowienia, to zakład liczył 28 osób. Teoretycznie dopuszczali zakłady z obsadą 50 pracowników, no ale w tym przypadku się to nie sprawdziło. Ta nacjonalizacja to przebiegła bardzo drastycznie. Po prostu przyszła grupa ludzi, weszła do biura, kazała ojcu odstąpić od biurka, opróżnić kieszenie i powiedziała: dziękujemy panu. Ojciec wiele przyłożył starań do tego, żeby dokonano inwentaryzacji w ogóle, bo sprzętu, narzędzi, wyrobów. No tak w przekonaniu, że zapobiegnie to kradzieży. Jak się to stało, to tego nie wiemy. No wiemy, że po 3 miesiącach zakład upadł.
No, sterowanie przez ludzi, którzy nie mieli o tym zielonego pojęcia, mogło doprowadzić do tego, że zakład przestał istnieć. Proszę Państwa, rozmawiałem z drugim pokoleniem firmy Start, czas na pokolenie trzecie. Inżynierze, jak to było, bo zostało trochę maszyn. Ojciec już wprawiony w boju produkcyjnym. Zostało trochę maszyn. Ja z wielką rzewnością przyglądałem się tokarce sterowanej za pomocą krzywek. To do tego bardzo fajna historia, którą pan mi opowiedział. Proszę przypomnieć, jak to na początku taką tokarkę się programowało.
Automat krzywkowy rzeczywiście wymaga, jak sama nazwa wskazuje, krzywek. Krzywki mają mieć określony, precyzyjny zarys, tak żeby te narzędzia, suporty wykonywały w odpowiednim momencie właściwe ruchy robocze i pomocnicze. No po pierwsze trzeba wymyślić, jakie te kształty mają być. Jak ja zaczynałem pracę w firmie w roku 90., to jednym z moich pierwszych zadań było wyrysowanie tego, co tata wygenerował. Znaczy stworzył proces technologiczny, z którego wynikało, jakie tam kształty tych krzywek miały być. I ja przy zastosowaniu już techniki komputerowej, to znaczy AutoCADa, wyrysowałem to. To było pierwsze osiągnięcie moje.
Tak, ale po tym wyrysowaniu w kadzie musiał się pojawić pan.
Kolejny tutaj efekt rozwoju technologicznego to było zastosowanie drukarki, bo wcześniej te krzywki, wcześniej tata to oczywiście sam robił, były kreślone na kalce. No i tego wykresu używało się do dopiłowywania tych krzywek w naturze. No bo oczywiście o obrabiarkach numerycznych w naszym zakładzie wówczas to nawet nie myśleliśmy.
Ale inżynierze, ale przepraszam.
Natomiast postęp technologiczny, ten, który wniosłem w roku 90., polegał na tym, że nabyliśmy drukarkę igłową, 24-igłową. Ona się okazała bardzo precyzyjnym sprzętem i również na kalce udawało się wydrukować w skali 1:1 z dobrą dokładnością zarys tej krzywki, no ale niestety ciąg dalszy był taki sam, <laughs> to znaczy ślusarz musiał dopiłować krzywkę. No oczywiście te krzywki następnie trzeba już po wykonaniu było ustawić. No proces jest niezwykle żmudny. Zostały dzisiaj sfilmowane jeszcze 3 automaty, które pozostały i trzeba powiedzieć, że jak one też, ile to lat temu? 30 z hakiem, czy niektóre ponad 40 były ustawione, to one ciągle tak pracują. No tak się złożyło, że one ciągle te same wyroby robią. Natomiast w tej chwili jakbym miał pomyśleć o zrobieniu tego jeszcze raz, No to szczerze mówiąc, chyba bym się poddał.
No właśnie, mamy ten etap przeszłości i czasu, w którym działy się rzeczy ciekawe, nawet powiedziałbym chwilami bardzo dostojne, idące w historię naszego kraju. To były ciężkie czasy, bo praktycznie i to, co było w okresie międzywojennym, początek, start firmy, 37 rok, potem wojna, pan z wąsikami zaczął rządzić Europą, potem komuna, to wszystko firma Start przeżyła i to jest chyba powód do dumy, że po tylu latach firma nadal istnieje, tak samo się nazywa, jest nadal taka mocna.
No, firma rzeczywiście, ona przemieszczała się w ulicy Żelaznej, przemieściła się na ulicę Chłodną 19, a ponieważ tam wybudowano jakąś świątynię, no tata był zmuszony przenieść się na Jana Kazimierza 56A, gdzie firma no, pracowała do roku 2008. Ja do firmy dołączyłem w roku 1980 na wezwanie ojca, bo wcześniej 14 lat pracowałem w zakładach państwowych przemysłowych, pracowałem w Forcie Wola, następnie w WZM-ie, no i tam no, zresztą doszedłem do dosyć znacznych stanowisk. No jednak tata uznał, że czas, żebym powrócił na łono rodziny i wspomógł, tak, i kontynuował działalność.
To było to, co mogliśmy powiedzieć o przeszłości. Po przerwie powrócimy do teraźniejszości firmy Start, która mnie zauroczyła zarówno dzięki ludziom, jak i dzięki temu, co potrafią zrobić i jak potrafią to zrobić. Powracamy do materiału o firmie Start z cyklu Stare, Dobre Polskie Firmy. Mamy za sobą już historię, teraz mamy współczesność. Ja powiem panu inżynierze, że jak wszedłem do was, do firmy, zobaczyłem po pierwsze niebywały poziom myślenia o tym, żeby to wszystko działało jak taka linia technologiczna. Wy jesteście praktycznie w stanie zrobić wszystko, no może prawie wszystko, ale myślę, że bardzo wiele. Zafascynowały mnie narzędzia, zafascynowało mnie to, że to wszystko jest zrobione odpowiednio. Jeżeli powstaje jakiś element, przykładowo, nie wiem, przychodzi do was firma, która mówi, że chce mieć do samochodu jakąś kryzę pod gaźnik, gaźnik czy urządzenie wtryskowe, to jesteście w stanie na początku ten element, który przyszedł jako element pokazowy, zwymiarować, nie za pomocą suwmiarki, tylko jest do tego odpowiedni sprzęt.
No rzeczywiście mamy izbę pomiarów, w której jedną z funkcjonalności jest również inżynieria odwrotna. Jesteśmy w stanie dokonać pomiaru, aczkolwiek pierwsze pytanie, jakie zadamy, to czy to nam wolno zrobić.
No tak, bo są części, których papugować nie wolno, bo są objęte jakąś, powiedzmy, licencją. Chcielibyśmy mieć licencję na taką rzecz. No ale wymiarujecie to, potem to trafia, no macie cały ciąg maszyn, są elektrodrążarki, są frezarki o wszelakich możliwościach, są tokarki. Czy w obecnych czasach obsługujący tokarkę jest bardziej inżynierem, taką sterowaną numerycznie, czy jeszcze tokarzem?
To znaczy trzeba tutaj wydzielić dwie funkcjonalności. No po pierwsze musi być programista i po drugie musi być operator. W naszym przypadku najczęściej te dwie role są łączone przez jedną osobę. W związku z tym często rzeczywiście są to inżynierowie. Posługują się dosyć wyrafinowanym oprzyrządowaniem w postaci właśnie oprogramowania kamowskiego, komputerów, no, z których się bezpośrednio często przesyła na maszynę wynik pracy, czyli program. No, następnie trzeba go wdrożyć oczywiście, sprawdzić, znowu pomierzyć w tejże izbie pomiarów bądź dedykowanymi narzędziami pomiarowymi. No i efekt najczęściej jest dobry. No, zresztą tutaj siedzimy przy stole, na którym jest zgromadzony szereg tych efektów różnej maści, bo to są zarówno efekty pracy bezpośrednio obrabiarek numerycznych, tak te części obrabiane skrawaniem aluminiowe, jak również efekty pracy form wtryskowych, no, które, jak sobie można łatwo wyobrazić, też należało obrobić z dostateczną precyzją.
Ale inżynierze, mam pytanie, czy rozumiem, że formy do tych modeli też powstały tutaj w firmie Start?
Prawie wszystkie formy do tych egzemplarzy, które tu widzimy, powstały u nas.
Ale jesteście do tego technologicznie przygotowani. Ja widziałem formy, które u was, które nie są tym, co sobie państwo wyobrażają. Ściskają się dwie ścianki, w środku dostaje wtryśnięte tworzywo sztuczne i wychodzi plastikowy miś. To tak nie jest. Te formy, które są produkowane w firmie Start, to są już naprawdę zaawansowane, bardzo zaawansowane konstrukcje, które jeszcze w trakcie samego zamykania się potrafią wykonać pewne ewolucje w środku. Przepraszam, że mówię tak poglądowo, ale no, oglądający nas nie będą wiedzieli, o czym mówimy do końca.
No, chyba będą wiedzieli, bo nagraliśmy dzisiaj właśnie pracę takiej formy, która rzeczywiście jest wyposażona w zespoły sterowane hydraulicznie.
No i dosyć skomplikowany cykl wykonuje. Rzeczywiście no, mamy takie kompetencje, że projektujemy takie narzędzia. Znaczy, tutaj trzeba by powiedzieć, że zarówno wszystkie wyroby, które produkujemy, zostały zaprojektowane w naszym dziale konstrukcyjnym, jak i całe oprzyrządowanie, które do tego służy. To wszystko, co dzisiaj było możliwe do zobaczenia na filmach, zostało wykonane w naszym zakładzie. Znaczy całe oprzyrządowanie technologiczne.
Delikatnie mówiąc, pojawiają się tutaj modele samolotów związanych z dużą częścią polskiej historii, bo PZL P-11A to nasza duma i chwała kiedyś. Potem Hurricane, samolot, który no, nieźle rozrabiał na niebie i to też jakby nawiązuje trochę do historii.
To znaczy tutaj, żeby była jasność, to chciałbym powiedzieć, że nie projektowaliśmy samych modeli. To jest w ogóle to jest wyrób firmy, z którą ściśle współpracujemy. Firma nazywa się Arma Hobby. Firma ma kompetencje i jest bardzo dobra w robieniu tych, znaczy przygotowywaniu od strony merytorycznej tych modeli. Natomiast naszą rolą jest zaprojektowanie formy wtryskowej, wykonanie tej formy i następnie produkcja wyprasek. No i tu nie chwaląc się muszę powiedzieć, że uzyskaliśmy w tym bardzo dobre efekty i wysoką specjalizację, która została doceniona na forum międzynarodowym, na targach we Frankfurcie, w czasopismach branżowych w Wielkiej Brytanii, w Japonii. Także ostatnie z tych modeli, które produkowaliśmy, no według tych ocen uzyskały topowy światowy poziom.
Ja rozmawiam w tej chwili z trzecim pokoleniem w firmie Start, ale jeszcze mam takie <laughs> pytanie dotyczące takich wyrobów, bo jak mi się wydaje, to i w okresie przedwojennym, i teraz pojawiają się tam między innymi pompki. Czy przed wojną też były pompki?
No tak, pompki to są takim artykułem, który można powiedzieć przez długi czas niósł firmę w ogóle. Także jest to wyrób sztandarowy, można powiedzieć. Może w tym momencie mniej popularny niż był w latach ubiegłych, no ale mówię, wtedy, kiedy ja przyszedłem do firmy, no udało mi się wywalczyć tutaj no, czołową pozycję w produkcji pompek w kraju. No w zasadzie wyeliminowałem konkurencję <laughs> łącznie z dużymi zakładami we Włocławku. No i w tym okresie, to były lata 80., doszedłem do produkcji rzędu 80 tysięcy pompek rocznie.
No to można było nadmuchać niezły balon i wielką oponę. Pompki nadal są w ofercie firmy Start, już troszeczkę inaczej wyglądają, są nowocześniejsze. Są relingi dachowe do samochodów, prawda? Czy mocowanie do relingów?
No to najnowszy nasz wyrob, rzeczywiście taka belka o kształcie opływowym, aerodynamicznym, przeznaczona do niektórych relingów.
No tak zastanawiam się, bo jak już opływowa, to jeżeli spojrzę tam gdzieś za róg, to może znajdę też tunel aerodynamiczny, bo to już wszystko jest.
No niestety aż takich kompetencji na razie nie mamy.
Fajne jest to, że właściwie jesteście samowystarczalni, bo i projektowanie, i wykonanie. Macie swoje własne wtryskarki, to naprawdę wtryskarki z najwyższej półki. Macie własne elektrodrążarki, niesamowite frezarki, tokarki, to wszystko stoi na miejscu. I jeżeli ktoś do was przychodzi, tak ja przyszedłem pierwszy raz, jest zszokowany potencjałem firmy, bo to jest naprawdę wielka moc. Jesteście w stanie, siedząc tutaj z panem inżynierem, którego niestety nie pokazujemy państwu, to wykonać każdą rzecz od modelu samolotu, który jest ceniony nawet w Japonii, co podkreślę jeszcze raz, przez elementy do części do samochodów, nawet jakieś elementy, o których ja nawet nie mogę wspominać, bo to jest zakazane, ale jest robione zgodnie z prawem. Proszę Państwa, krótko, szybciutko mówiliśmy o firmie, o której można by mówić praktycznie cały Boży dzień. Niestety trzecie, czwarte pokolenie, jeżeli dobrze mówię, firmy nie pojawiło się przed kamerą, ale być może kiedyś namówimy i pojawi się. Bardzo miła osoba, patrzy na nas w tej chwili, ale nie wzięła udziału w rozmowie. Przyjmijmy, że nie wzięła udziału w rozmowie tylko dlatego, że nie byłem w stanie obsłużyć tym mikrofonem czwartej osoby. Ale serdecznie pozdrawiam. Panowie, życzę, żeby wszyscy, którzy przychodzą do firmy z zamówieniami, po wejściu mieli takie wrażenie, jak ja miałem. Profesjonalizm, nieprawdopodobne osprzętowienie i no, po prostu bardzo fajne podejście do klienta. Uwielbiam was za to. Dzięki wielkie.
No, bardzo dziękujemy za tą opinię.
To nie jest wcale słodzenie. Naprawdę jest pełna moc. Dzięki, inżynierze.
Również bardzo dziękuję.